Cześć, cześć, siemanencja. Tutaj EddekPlayGames. To czwarty odcinek Zagrajmy w Minecraft Survival. I dzisiaj damy się do cave'u. Już tu byłem troszkę szybciej. Ja mam taki pomysł, żeby nas z tej strony nie atakowali, to tutaj sobie zamurujemy, że nie mogą przejść. Teraz coś za mną jest. Całe szczęście nie. A to od razu już mamy pierwszy podstawowy surowiec. Węgiel. O, patrz, węgiel, tylko węgiel. To jest tylko króciutki odcinek, że no to będzie miał te piętnaście minut. Że udajemy się do cave'ów. No i dalszą część cave'ów zwiedzę same. Czemu mi tak z roku muszą potwory wychodzić? Jezus Maria. Nie! No chyba nie! Co to jest? Nie! Spieprzaj ode mnie, idź se. Co to jest? Ja się pytam. Co, ktoś jeszcze chce? No i próbuj, skacz! Skacz! No! Co za cwaniaki! Ja pitole! Ja pitole! Ja pitole! Nie, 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 nie! Nie, nie, nie! Nie, ja się nie zgadzam! Ja się nie zgadzam! Co to jest? Ja się pytam, co to jest? No i jakie cioty? Zaraz to zaś przyjdą. No i co to? Nie. No kurna pa. No i zdychaj, kurna mać. Jezu, nie. Ja nie chcę do cave'ów. Nie. Nie. Co ja mam za poziom trudności? Hard. Czy co? Nie i zaś ten teraz będzie strzelał idiota jakiś pieprzony. Chodźcie tu. Ja was mam w dupie. Chodź, chodź. Pojedynczo. A jakbym miał... No o nie! No więcej was mama nie miała? Nie, ja was przepraszam, ale ja się tu zamykam. Do widzenia. Ja... To jest mój domek, ja tu zostaję. Tutaj zrobimy... Nie, nie zrobimy cięcia. O, nie, tutaj zrobimy cięcie. W tym momencie zrobimy cięcie, więc cięcie.
Constantly blowing my street cred right out the window.
Jestem z powrotem.
I don't give a fuck. Who cares? Baltimore.
No, widzicie, co tu się dzieje?
Philly.
A!
Virginia.
Nie! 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 Proszę, nie zabijajcie mnie już.
Those are the only four I know. Was that four or three?
Nastał dzień.
Freestyle Friday, twenty-sixth, July twenty-third.
Trochę to trwało.
Hope everyone's doing well.
Zdobyłem marchewkę, ale no, nie, no jeszcze tam nie chcę iść.
Black Paisley.
Ja tam już nie pójdę. Co ja mam w ogóle za poziom? Easy. To dlatego. Normal i od razu będzie lepiej.
Hey, everybody.
Może trochę cięższe moby, ale no.
Their name is P J Harvey.
Będzie szło to ogarnąć. Nie.
Yeah.
No ja proszę, no ja pitole.
Yeah, yeah.
No ja tak! Dajcie dwa szkielety. Tak! Śmiało! Dawaj! Dawaj! Jedziesz! Dalej! Dasz radę! Nie, ja nie dam rady, ja stąd idę. O, je, odcinek jednak nie będzie z cave'ów, ja się sam wybiorę do cave'u, to na odcinku trochę nie na moje nerwy. Możecie, jak już będę tak bardziej uzbrojony, zrobię odcinek z cave'ów. Nie, to nie. Nie w tej chwili, no. Widzicie, co się ze mną robią. Oni chcą mnie zabić. I co tam się dzieje? W ogóle nie. Ja jestem za słabo uzbrojony. Nie, dzisiaj nie wiem, co będziemy robić, się opieprzać. Nie no. O, właśnie, tu jest ten monster spawner zasypany piaskiem, o którym powiedziałem. Dzisiaj się będziemy opieprzać i tyle. Ja dzisiaj do żadnych cave'ów nie idę. Nie. Nie ma bata. Nie pójdę. To pójdę. Jak ja zastój miałem. Nie pójdę dzisiaj do cave'ów. Nie dzisiaj. Dzisiaj to nie na moje siły. Nie. Nie, nie, nie. Wracamy do domku i nie wiem, co ogarniemy. Coś wymyślę. Coś będziemy musieli ogarnąć, no bo to tego nie idzie, no. No, what the fuck? Tego nie idzie ogarnąć. Przecież... No sami widzieliście, co tam było. Rozpizdziel. A ja się tak nie dam, ja nie chcę tak źle umrzeć. Nie, ja nie wiem, co będziemy w tym odcinku robić. Serio, nie, nie mam pomysłu. Musimy zrobić pogrzeb. Teraz wiecie, co się działo? Wiecie, co się stało? Nasza Bożenka umarła. Mam jej szacunkę. Chyba nawet przy sobie nie. W skrzynce z całą resztą innych, ale to nie już Bożenki, to nie to samo. Idziemy po nią. Robimy pogrzeb, takie ładną, piękną trumnę. Nie przygotuję. Czy to ja coś wyrzuciłem? Nie. No, idziemy tam, idziemy. Musimy zrobić pogrzeb. Kwiateczków nazbieramy, tak.
Dobrze. Kwiateczki będzie miała, tak. Bożenka się cieszy. Ty, panie, idź pan w cholerę. Panie, idź pan w cholerę. Ja z panem nic nie chcę mieć do czynienia. A skoro się pan tak garnie do roboty, niech pan sobie znajdzie murzyna do pracy. Ja się tak z panem nie będę bawił. Ja sobie na to wszystko zarobiłem, a i skończyłem moje piękne schodki. Są świetne, ja to wiem, że to są świetne schody. Patrzcie. Normalnie super action pompa, so much. So much pompa schody są. Powiększę ściany zrobili. A, postępy! Dobra. Skrzyneczko więcej.
Yeah.
Wciągam Bożenkę.
Happy Saint Patrick's Day, everybody. Happy March Madness.
Bożenko, chodź tu.
Hope your bracket's doing well.
Bożenko.
Happy birthday to my pops. It was yesterday, but still counts.
Ty byłaś tym najlepszym drzewkiem.
Um, Black Paisley Records. My name is E-Double.
Nigdy tobie nie zapomnę.
I hope everyone's doing well. If you haven't copped the mixtape, Random Thursday dot com, Facebook dot com slash E W Hip Hop, Twitter dot com slash E W Hip Hop.
Idziemy, znajdziemy się będę fajne takie miejsce, takie... Tak. Grób Bożenki będzie stał w tym miejscu.
And um, it's three thirty-two p m on Thursday, March seventeenth, and I haven't even had a drink yet today.
So much miejsce.
This is this is stupid.
Tu, tak.
Uh, uh, let's see here.
Bożenko.
West Virginia University advances in N C double A bracket past Clemson, eighty-four seventy-six.
Kiedyś musiała nie umrzeć.
Okay, congratulations, forty-one minutes ago.
Ja was przepraszam, ale Bożenka musiała umrzeć.
Let's see, is there anything a little more recent?
To już był na, na nią czas.
Is there anything? This is this is the this is the proof of life.
Najwyższy. Ona już musiała odejść z tego świata.
This is when I hold up the newspaper.
Tak.
You know, I was supposed to be doing paperwork all day today. Barker's gonna be pissed.
Bożenko, żegnaj.
But instead I made a song. Oh, and shout out to uh, P J Harvey for the for the sample.
Będę o tobie zawsze pamiętał.
Here she recorded that album in like a church or something. So, uh, anyway, so I'll see you guys later.
Słodkie. Tak. Będziesz miała pięknie tu.
I'll see you. Take care.
Tak.
Storm rang and they try to dap us up, but we just leave them hanging. Yeah, so let them catch up with the language. They can talk shit, but you know that we can manage.
Pamięć.
Uh, they say they tired of the metaphors.
Pan, pamy i e, pamięć o niej
They are only pissed that they never really ready for 'em. Uh, so go ahead and get ready for 'em. Pop another bottle, cause you're gonna need a steady arm. Uh, it's like we living in the Tron game. Lines are all blurred cause we're sipping on the Bombay.
będę
Uh, John Stock versus LeBron James.
z z nami do
No competition when you factor in the time change. Babe Ruth sucks. Fuck what the books say. I can strike you out with three pitches in an arm sling.
końca.
Yeah, and we can do anything.
Końca.
Mama said it's true, and I put that on everything. Mama told me one day I'ma grow up big and I'ma be a king.
Tu spoczywa Bożenka.
It's okay to sing when shit hurts. Don't forget your dreams, cause they'll get you through this. So-called life, they call living, but I call it strange, and I bet I'll do it.
Tu spoczywa Bożenka.
Cause I'm on my way, strong enough that I can shake the pain. We don't ask for the doors to close in this life, so we hope They keep 'em open, and if they shut those doors, we'll smash the skylight till it's broken.
Proszę. Kwiatki.
And smell the roses.
Kwiateczki.
Need to take that time to find our own road, so we focused on what's golden.
Byłaś wielkim drzewkiem.
And our gold don't shine, it's not from no mine, so we're not just living for a token.
Proszę, Byłaś tak cudowna. Tak brzydko. Ale każdy kiedyś musi umrzeć. Nawet nie, to będę czekała. Nie, jeszcze nie. <laughs> Ja mam tyle szczęścia, że jeszcze nie umrę. Umrę, umrę. Umrę, umrę. No, tutaj pamięć o niej będzie na końcu. Po prostu drzewa Bożenki. I ma kanapę. Dobrze. Idziemy. Idziemy, idziemy. O Jezu, dziesięć minut odcinka, a ja tylko co? Się wystraszyłem w cave'ach, wróciłem i zrobiłem pogrzeb Bożenki i tyle, no.
Yeah! Happy Saint Patrick's Day, everybody. Happy March Madness. Hope your bracket's doing well. Happy birthday to my pops.
Co mam jeszcze tu do roboty?
It was yesterday, but still counts.
To, no to. To ty się nie myślisz, synek.
Um, Black Paisley Records.
To ty się nie myślisz.
My name is E-Double. I hope everyone's doing well.
Ty co, fajny jesteś?
If you haven't copped the mixtape, Written Thursday dot com, Facebook dot com slash E W Hip Hop, Twitter dot com slash E W Hip Hop.
Brzydki jesteś, głupki jesteś. No i gówno przyniosłem z tej wyprawy, no. Idę posadzić marchewkę, to jest jednak coś. Marchewka. Ja was przepraszam, jeżeli słyszycie te krzyki.
And um, it's three thirty-two p m on Thursday, March seventeenth, and I haven't even had a drink yet today.
To moja siostra i brachol.
This is this is stupid. Um, uh, let's see here.
Marcheweczka to będzie marchewka Stanisław.
West Virginia University advances in the N C double A bracket past Clemson, eighty-four seventy-six.
Marchewka Stanisław. Pamięć. Będę o niej pamiętał.
Okay, congratulations, forty-one minutes ago.
To będzie moja marchewka Stanisław.
Let's see, is there anything a little more recent?
Ona będzie sobie tak rosła.
Is there anything? This is the, this is the, this is the proof of life.
To będzie Stanisław, ja to wiem.
This is when I hold up the newspaper.
Wyrośnie z niego wielki Stanisław.
You know, I was supposed to be doing paperwork all day today.
To będzie Stanisław Stanisławski.
Barker's gonna be pissed.
Takiego Stanisława nikt jeszcze nie zna.
But sending me a song. Oh, and shout out to uh, P J Harvey for the for the sample. Here she recorded that out in like a church or something.
To Stanisław będzie nad Stanisławami.
So, uh, anyway, so see you guys later.
Takiego Stanisława serio jeszcze nikt nie poznał. Taki Stanisław.
I'll see you.
No pomyślcie sobie, to imię jest piękne.
Take care.
Stanisław. Kto by nie chciał mieć syna Stanisława?
Just living for a token.
Połowa Polaków, ha, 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 ha. Nie, ale tak naprawdę, pomyślcie. Chcielibyście mieć syna Staśka? Stasiu by się nazywał. By się ze mną zaprzyjaźnił, by to mój kolega, żartowałem. No, to będzie Stasiu. Stasiu, zaraz będzie was więcej. Co ja powiedziałem? Stasiu, zaraz was będzie więcej. Jezus Maria. Jak to zabrzmiało? Zaraz was będzie więcej, tak. I nie, przyszłem po coś, ale tego nie wziąłem, no. Mózg, mózg.
Happy Saint Patrick's Day, everybody.
No i schowałem to jeszcze.
Hope your bracket's doing well.
Mózg razy dziesięć do pompy so much.
Happy birthday to my pops. It was yesterday, but still counts. Um, Black Paisley Records. My name is E Double. I hope everyone's doing well.
O Jezus. Stanisławie, Stanisławie.
If you haven't copped the mixtape, written thursday dot com, Facebook dot com slash E W Hip Hop, Twitter dot com slash E W Hip Hop.
To miejsce Stanisława. Stanisławie, leżeć.
And um, it's three thirty-two p m on Thursday, March seventeenth, and I haven't even had a drink yet today.
Ten Stanisław jest piękny.
This is this is stupid.
Jakbym miał tylko kość, bym go zaraz, no, ucałował.
Um, uh, let's see here. West Virginia University advances in N C double A bracket past Clemson, eighty-four seventy-six.
Bym miał Stanisława drugiego. Oj, dwanaście minut. No, niestety będę musiał kończyć.
Okay, congratulations, forty-one minutes ago. Let's see, is there anything a little more recent?
Jakieś, ja chcę jakieś epickie zakończenie.
Is there anything? This is the, this is the, this is the proof of life.
Wiem, zeskoczymy z góry, z samej góry.
This is when I hold up the newspaper. You know, I was supposed to be doing paperwork all day today.
Tylko po nastąpieniu dnia wejdziemy tam.
Barker's gonna be pissed.
Schowam wszystko do skrzyneczki puściutkiej.
But instead I made a song. Oh, and shout out to uh, P J Harvey for the for the sample.
Tutaj schowam to, co nie potrzebuję.
Here she recorded that album in like a church or something.
No ale szkoda mi jej.
So, uh, anyway, so I'll see you guys later.
Bożenka była piękna. Piękna Bożenka.
We'll see you.
Piękna Bożenka.
Take care.
Jezus. Co to? Piękna Bożenka, tak?
I hope your bracket's doing well.
Piękna Bożenka.
Happy birthday to my pops.
Żartowałem.
It was yesterday, but it still counts.
Ziu, chowamy
Um, Black Paisley Records. My name is E Double. I hope everyone's doing well.
wszystko.
If you haven't copped the mixtape, written thursday dot com, Facebook dot com slash E W Hip Hop, Twitter dot com slash E W Hip Hop.
Luna Wenta. O, idziemy spać, fajnie. Szybko, nie zdążę na te fajne, epickie super coś.
And um, it's three thirty-two p m on Thursday, March seventeenth, and I haven't even had a drink yet today.
A miało być takie epickie zakończenie. Ale zapowiada się nie epickie.
This is this is stupid.
Będzie epickie.
Uh, uh, let's see here.
Zdążę.
West Virginia University advances in N C double A bracket past Clemson, eighty-four seventy-six.
Zdążę, jestem zwycięzcą. Jestem zwycięzcą.
Okay, congratulations, forty-one minutes ago.
Jestem zwycięzcą.
Let's see, is there anything a little more recent?
Dobra, skaczemy tu.
Is there anything? This is this is the this is the proof of life.
Nie, tam lepiej.
This is when I hold up the newspaper.
czternaście, szesnaście.
You know, I was supposed to be doing paperwork all day today.
Zmieszczę się, zmieszczę się jeszcze tak.
Barker's gonna be pissed.
No to
But instead I made a song.
papatki.
Oh, and shout out to uh, P J Harvey for the for the sample.
I oj.
Here she recorded that album in like a church or something.
Na razie. Jeszcze żyję.
So uh, anyway, so see you guys later.
Cud. No już, dobra. Na razie. Cześć.